Siema, siema, z tej strony Mr. Mamut. Dzisiaj pokażę, jak zrobić farmę piglinów. Widzicie, już jest za mną. Także to tak się prezentuje. Zaraz tutaj zbuduję dla Was jeszcze raz nową, żebyście wiedzieli, jak to się buduje. Ale chyba każdy widzi jak. No i tak, bierzemy sztabki złota. Wkładamy do podajnika i pochodnia redstone kładziemy tutaj. I ona w tej chwili zasila ten blok, a ten piglin zbiera po prostu przez szkło. I jak to działa? Wyrzuca, o, na przykład piasek dusz. Wyrzuca piglin losowe po prostu itemki. Tam była skóra, widziałem. I po prostu to jest automatyczna farma piglinów. Można to zrobić po prostu więcej, że obok siebie różne. Po prostu obok siebie pobudować i tak dalej. Następne, o, patrząc obsydian, jasno, był żwir. No i tak, ja bym zaczął od podajnika. Albo o tak o. Dobra, zaczynam od podajnika. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. No i tutaj już mamy, no można powiedzieć gotowe, tylko wezmę sobie dywanik i tak, żeby się po prostu nie bugował ani nic z tych rzeczy. Lecimy na dół. I skrzyneczki nam będą potrzebne. No i tak, cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Tylko tutaj, no nie działa, dlatego muszę teraz poprawić. Ok, teraz powinno działać. I robimy tak. Tutaj robimy to. I robimy taką samą, powiedzmy, nie wiem, to samo co tutaj, tylko wyżej, tak? Ok. I tutaj ten sam blok, podajnik w moją stronę. Tutaj półpłytkę z, na przykład tutaj spaczona półpłytka. Cyk. No i tak naprawdę już gotowe. Weźmiemy sobie piglina, ale jeszcze nie postawimy. Weźmiemy sobie złoto. Nie wiem, czy tutaj się uda, bo piglin się zmienia po prostu. I zrobimy sobie tutaj, weźmiemy tą pochodnię. Nie wiem, czy jest. Weźmiemy sobie tutaj tą pochodnię.
I postawimy tutaj piglina. Dobra, na razie działa. Chwilę będzie tylko działać, bo on się zamienia. Wyrzucił. No i zaraz się zamieni. O, na przykład miksturka ognioodporności i bryłka żelaza. No i się zamienił i już tutaj nie działa. Ale jak widzicie, jak się to buduje. Także co, dziękuję za obejrzenie tego poradnika, jak zrobić farmę piglinów. No i co, jeżeli chcecie jakieś inne farmy, to piszcie i w prawym rogu pojawi się pewnie ankieta w tej chwili. Także co, dziękuję za obejrzenie, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale, bo takich farm, jak będziecie chcieli, będzie się pojawiać więcej. Siema!